Siemaneczko, z tej strony Ognisty, jak widzicie, zaczynamy nowy sezon karierą widzami. Przed nami puchar zaproszeniowy. Tutaj w tle będą leciały wam symulowane mecze, ponieważ grupa nie była jakaś wymagająca. Pierwszy mecz wygraliśmy dwa zero ze Stoke City. Drugi mecz przyszedł nam się mierzyć z Feyenoordem, który wygraliśmy pewnie dwa jeden, no ale niestety Hondera, jak widzicie, dwa miesiące. Dwa miesiące bez Hondery. Ale i to mogło pokrzyżować nam szyki, ale na szczęście wygraliśmy ostatni mecz grupowy i przyszedł półfinał z Leeds. Ten mecz również wygraliśmy jeden zero i przyszedł czas na finał. Finał, który zagraliśmy na San Siro. Uwaga, uwaga, z Udinese. Tak, z Udinese na San Siro. Europejski Puchar Narodów, finał. Chłopaki byli bardzo podbudowani, widać, że mieli formę. Ale na pewno dało się odczuć brak najlepszego strzelca drużyny Hondery. Tutaj dwudziesta siódma minuta, Trawiasty na skrzydełku, podaj do Jaworowskiego, Jaworowski do Ognistego, Ognisty do Boryny, Boryna do Trawiastego, zobaczmy, Trawiasty ucieka skrzydłem. Co robi Trawiasty? Trawiasty jest w polu karnym, zobaczmy uderzenie, aj, bramkarz broni. Dobre uderzenie Trawiastego. I tutaj akcja w środku pola, Boryna do Ognistego, zobaczmy, Ognisty bierze piłkę na swoje barki, zobaczmy, strzela. Ognisty strzela. On teraz musi zastąpić Honderę, bo on z nim tworzył duet niesamowitych napastników, także został osamotniony. Ale jak widzimy, nie przeszkadza mu to w zdobywaniu bramek. I sześćdziesiąta dziewiąta minuta, Klonacza rozprowadza akcję. Zobaczmy, podanie do Skamera, Skamer do Stasi, Stasia do Ognistego, Ognisty dragback, Bagrowski, fake shot. Zobaczmy, Bagrowski jest sam na sam, no i przepiękne wykończenie. Bardzo pewne wykończenie w dolny róg bramki. Bramkarz był tak naprawdę bez szans. No i co? Stevenage wygrywa kolejny puchar, tym razem Europejski Puchar Narodów. No co tu powiedzieć? Drużyna jest na gazie. Drużyna może wygrać w tym sezonie wszystko. Jak będą tak grać, jak w tym meczu, to naprawdę. A jeszcze jak wróci Tomek Hondera, to już w ogóle życzę rywalom źle, bardzo źle. Zobaczmy, Lessi podnosi kolejny puchar. Kolejny puchar sobie do swojej gablotki daje. No i zobaczmy, Udinese nawet nie oddało strzału w tym meczu. Także to pokazuje, jak bardzo zgrana jest drużyna pana Furtisza. Tu jeszcze potwierdzenie. Stevenage wygrywa dwa do zera z Udinese.
No i cóż, i lecimy dalej. Tutaj kolejna kontuzja Hujela, wypada na pięć tygodni. I przechodzimy do finału tarczy wspólnoty. A z kim się zmierzy Stevenage? Zaraz zobaczycie. No już, już chyba możecie widzieć. Kevin De Bruyne, Raheem Sterling, czyli Stevenage versus Manchester City o tarczę wspólnoty. Na Wembley finał Community Shield. Piękny puchar. Kapitanowie wychodzą, Lassie oraz Kevin De Bruyne. Zobaczmy, jak ta tarcza się prezentuje bardzo ładnie. Tutaj widzimy trójkę z przodu, Aguero, Sterling i Bernardo Silva. Oni mogą być motorami napędowymi drużyny Pepa Guardioli. I co? Ognisty H D. No to co? Lecimy. czternasta minuta. Lewandowski podanie do Ognistego. Ognisty podanie do Skamera. Skamer delikatnie górą do Ognistego. Zobaczmy. Ognisty jest tam na samym bramkarzu i przepiękne wykończenie Ognistego. On bierze na barki drużynę. On bierze na barki swoją drużynę. To jest coś niesamowitego. On zaczyna strzelanie w najlepszy możliwy sposób. Zobaczmy. Wyjście i potężne. Ederson był bez szans. Teraz zobaczymy to z lepszej kamery. Ederson nie miał prawa sięgnąć tej piłki. Zobaczmy, ten strzał był za silny. Perfekcyjne okienko. I tutaj akcja Manchester City. Zobaczmy, Aguero delikatnie pokiwał. Aguero podanie do De Bruyne, De Bruyne i Czerepowski broni. sześćdziesiąta siódma minuta. Akcja City. Nie ma, Skamer przejmuje piłkę i Skamer do Furgacza. Zobaczmy. Furgacz rozpędza się na skrzydełku. Furgacz mija Angelino. Zobaczmy, co robi Furgacz. Furgacz jeszcze w polu karnym. Rzuca do Jaja Miamatę. Zobaczmy, Ederson! Co wyciągnął? I siedemdziesiąta siódma minuta. Akcja City. Tutaj klepka, wszystko na jeden kontakt. Zobaczmy strzał. Czerepowski broni. Po raz kolejny. I mamy Stevenage. Podnosi tarczę wspólnoty Pep Guardiola. No niestety. Nie jest zadowolony z tego wyniku. Co robią ci młodzieńcy? Co oni robią? Wygrywają kolejny puchar w tym sezonie. To jest po prostu niepojęte, co oni robią. Jak oni tak będą dalej grać, naprawdę, europejskie puchary, to oni po prostu rozwalą wszystko. Zobaczmy, Lassie podnosi kolejny puchar. Tak jest!
On poka-, wszyscy pokazują na Lesiego. To jest kapitan. To jest kapitan. O to właśnie chodzi. Kibice wszyscy cieszący się, sędziowie bijący brawo. Są dumni z nich na pewno. Zobaczmy, wszyscy się poważnie cieszą, poważne miny. Oni wiedzą, że przed nimi ciężki sezon. I tutaj jeszcze zdjęcie pamiątkowe. Statystyki meczu. City przeważało. No i co? I zaczynamy mecze ligowe. Jak widzimy, Stevenage nie ma problemu z wygrywaniem z przeciwnikami. I jest pierwszy mecz Carabao Cup, pierwsza runda z Blackburn. I na spokojnie trzy jeden. Następny mecz ligowy z Barnsley. Wygrywamy trzy jeden. M K Dons przyjeżdża do nas. Wygrywamy pewnie trzy jeden. Kolejny mecz to jest wyjazd cztery jeden i kontuzja Jaworowskiego, ale to było delikatna, także tutaj druga runda Carabao Cup z M K Dons. I tutaj wygraliśmy dopiero po karnych. Na szczęście. Także udało nam się. Tutaj widzimy pokonanie Doncaster. I w tym momencie, przechodząc do lobby, zobaczyłem coś, co ucieszyło mnie najbardziej. Zostały rozlosowane grupy Ligi Europy. Tutaj jeszcze trening. Ale to, co jest najważniejsze, zostały, została rozlosowana grupa Ligi Europy. I zaraz ją Wam pokażę. Tutaj możecie zobaczyć, że mamy w grupie Wolfsburg, już na pewno. I tutaj jeszcze tak w międzyczasie tabela. Także to jest nasza grupa Wolfsburg, Kerce Genk i Lechia Gdańsk. A więc następny odcinek zaczniemy właśnie od meczu z Genkiem. Także jeżeli odcinek Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i napisać jakiś miły komentarz. I widzimy się jutro w odcinku, jak rozwalamy Ligę Europy. A więc z tej strony był Ognisty, a więc do usłyszenia i siemano.
My love, it grows like a symphony. You and I, we got history, yeah. Wherever love goes, there is also tragedy.